Muszę spotkać, czy jakoś tam pierwszy, bo ja mam Idziemy.
Możecie zaczynać. No.
Ja zaczynam, tak? Tak.
Tak? Chodzi? Jak one skończą, to zaczniecie. I tak albo tak. <laughs> Chyba że chcecie wcześniej, nie?
Go.
W sumie są trzy tylko takie.
Tak, teraz ja zrobię. Tak.
Magda troszkę niżej biodro daj. O, bo Grzesiek z tyłu kręci film.
Dawaj, dawaj.
Ale czekaj, ja muszę to przyciszyć.
Oszukiwam. Zaś kombinuję.
Jeden,
O.
Pamiętajcie o tej pozycji, nie? Klata do przodu, łopatki ściągnięte.
O! Ja nie lubię przysiadów, także
Ja nie lubię się zatrzymać.
kombinuję. No właśnie z uwagi na ten przysiad, nie?
Nóżki teraz mi się przypominają dziewczyny wczoraj w naszej piosence, Grzesiu.
Tak, no. Super to było.
Ty, ale widziałeś tę medyzę? Ona się nawet nie spociła. A wiesz czemu? Bo ona chodzi po górach po 20, po 30 km. Ona wyglądała, jakby w ogóle nogi, mówi tak, jakbym mogła zrobić drugą stroną. Ona nawet nie miała tak.
Mamo! Mamo!
Co? Ale nie podchodź, bo mama trening, dobra? Mam chwilę przerwy.
A one umierały.
Dobra, zmykaj.
Daniel, robisz na
Program ma.
O.
Jeszcze nie pełny, jest secret.
Co?
Secret.
Proszę bardzo,
No jeszcze jedna
Ale jeszcze nie
jedne.
została.
pełny, wiesz?
Popatrz. To są takie, zobacz, jakie to są puzzle.
Dobra, chodź stara.
No, róż króluje dzisiaj.
Spróbuję ułożyć. Uwaga.
Idziemy?
Nie.
O.
Tak, trzecia, ostatnia.
Mamo!
Nie mogę teraz.
Czy ta czarna torba jest twoja?
Tak.
Dobrze, bo ja chcę coś innego.
Ale co? Tam są lizaki dwa w torbie. Weź jeden dla siebie.
Chcę lizaki. Chcę lizaki, mamo. Proszę.
W torbie są.
W torbie, czyli mama ci mówi, że są w torbie, to. W torbie są. Nie ma. Mama zaraz ci da.
Nie?
Daj.
Trzy były, nie?
Tak.
Zrobione. Okej, słuchajcie.
Jeden.
Kto nie potrafi windmilla?
Już.
Windmill.
Słabo.
Okej.
To.
Jak ktoś nie potrafi windmilla zrobić, to schodzi sobie do pozycji takiego tutaj i cofa biodro.
Masz.
Tak, rozważniki, nie? Czyli będziecie schodzić po prostu do pozycji, gdzie cofacie biodro, Łokieć idzie w kierunku podłogi, on go nie musi dotrzymać. Ale będziecie robić to w takim kompleksie. To było 3 snacze, 3 razy windmill, 3 snacze, 2 razy windmill, 3 snacze, 1 windmill, koniec.
Czyli ale ze snatchu jakby idziemy od razu do tej pozycji windmilla, czy w moim przypadku TGW.
Tak, tak.
Nie odkładam odważnika, tak?
Bez. I później wracasz, robisz znowu 3 snacze, wchodzisz 2 windmille. I tak będzie,
Aha, czyli ciągle nie odpoczywa, cała to jest razem.
aż dojdziesz do jednego, no.
To jest jedna ręka. Jedna ręka.
Jedno. Więc odważniki takie sobie, wiecie, tu uważajcie, bo tu Daniel robi, żeby nie podchodzić.
Mm. Dobra.
Tak, teraz zaraz pokażemy to tam, zrobisz to.
No właśnie, właśnie.
Uważajcie, nie podejdźcie do tego.
A chcesz ze mną na kolana?
No.
A tu chcesz?
Ja to było jakoś.
No chodź, zjemy się.
Tak? No i tak co się działo z nogami.
Zakręcasz je dwie tak samo równolegle.
Dobra, układaj.
O, obracasz się, jakbyś chciała popaść na ręcznik.
Tak, no noga zgina się tak. Tak.
Okej, a lewa się nie zgina. I jeszcze raz, Ania, do góry.
Coraz moje bioderko.
Robimy 305.
Zobacz, pchaj na moją pięść tutaj, pchaj. Pchaj. Lewa noga prosta, prosta, prosta. Dobra, dobra, już niżej nie schodzisz.
Otworzysz białce lizaczka?
Jak nie pchasz, to już nie schodzisz.
Słucham?
Otworzysz białce
Jeszcze raz. Pchaj moją pięść.
Jasne.
lizaczka?
Pchasz, pchasz, pchasz.
No, jak to jaśnie.
Dobra, tyle. Dalej.
Pewnie, że tak. Mam nadzieję, że sobie poradzę.
Czyli do momentu, kiedy biodro cofasz.
Czy mogę tak robić? Co?
Możesz.
Jeszcze tak?
Możesz, no.
Co robicie?
Dobra, słuchajcie.
Pierwsze ogrzenie.
Ela, jesteś gotowa? No.
Chodź, Kamilka.
No to zrobimy pierwszą, żebyś ty była, będą wszyscy ją zobacz, nie?
Nauczyć cię jak wyciągać, zobacz.
Dobra, to patrzcie. Zaczynasz 3 snacze.
No i widzisz?
Wchodzi do pozycji właśnie o, tak?
Sobie rajstopki założysz?
Tu robi 3 razy windmill.
To założysz sobie rajstopki, będziemy jechać do domu, dobra?
Ok. Dobra.
To sobie założysz rajstopki, jak będziecie do domu jechać.
Ok, idziesz do góry, robisz 3 snacze.
Aha, bo znaczy się nie zmieniają.
No. Nie.
To windmill.
No, musi być gorąco, a nie.
Tu chyba leci.
Dobra, schodzisz, robisz 2 windmille.
Chyba też jakiś windmill robimy. Dwa znaczy, dwa windmille, tak?
Możesz
Trzy windmille. Trzy znaczy ciągle. Windmille się tylko zmniejszają.
Aha, znaczy zostaje.
Ok, idziesz do góry, 3 snacze.
Znaczy zawsze trzy.
Może być pompa, wiecie?
Może być, będzie na pewno.
No. Robisz jeden windmill.
Tak?
No i odstawiasz. I teraz tak, pracuje się w parach. Jak zrobi jedną rękę, wchodzi druga osoba. No.
Zobaczycie.
Ja się posi ręka.
Co z tym to mam robić?
Już wiem, że
Mogę nie robić?
Żeby taka chwila w
Świetnie.
No właśnie.
kolanie, wiesz?
Za szeroko stoisz.
No.
Stopy skręć w lewo. Dobra. Popatrz tutaj na to, pod ręką. O, odkręć się jeszcze, odkręć. Dobra. I cofasz biodro, o właśnie. Schodzisz, uginając lewą nogę, ale tak, tak.
Ale zachętne masz, że?
Dobra, i jesteś już w dobrej pozycji, idziesz do góry. I teraz zobacz, przystawiam Ci pięść.
Aha.
Pchaj na moją pięść, mocno biodrem, pchaj. Jeszcze, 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 stop. Ok, i idziesz do góry. Jak przestanie biodro, to znaczy, że nie schodzicie niżej.
Mhm, zatrzyma się.
Bo już wtedy będzie stało, a wy będziecie robić gwiazdę zamiast windmilla, no nie?
Aha. Aha, no.
Czyli tylko do wycofania.
Do wycofania.
No właśnie, bo nie wiem, czy to do samej podłogi? Nie, to się robi aż...
Nie, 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 nie. Jak masz taki zasięg, ale to wtedy to ma być widoczny ruch, że ty masz się ten.
Że to tylko biodro idzie.
Bo jak będziesz chciała dotknąć podłogi, to ty zrobisz tak, że to biodro będzie stało tu, a ty sobie zjedziesz i tak, i tak, nie?
A tu będzie to pracować, góra, no.
Chcesz rozciągnąć mocno pośladek, o, w ten sposób.
No tak, no tak. No dobra.
Dobra, no i tak pracujecie sobie w parach.
Jedziesz pierwsza? Jedziesz pierwsza? Bo odpoczywasz, kiedy ja robię rękę, no.
Aha, bo to na zmianę, tak? Aha.
Trzy snecze,
I weszło? O!
Trzy snecze.
Jak czujecie, że jest za lekko, to można zawsze odważniej dodać, nie?
Tak, i teraz idziesz do tego windmilla, no.
Jak tam, Remi?
Tak.
No dobrze teraz.
Tą z tyłu trzymasz prostą, a tą lekko zginasz przednią, nie?
Cofasz to biodro w kierunku właśnie prawej pięty, nie? O, pchaj, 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 pchaj. Dobra, już. Lewą nogę ugnij i leciutko bliżej z siebie. Bliżej. Ta ręka pomoże ci się, zobacz, pomoże ci się otworzyć jeszcze mocno, nie?
Aha, właśnie, no.
Jedziesz przy wewnętrznej części kolana. O i teraz pchasz, pchasz, pchasz. Super. Okej, bardzo ładnie. No, tak to wygląda.
Dobra, fajne, super.
Możesz właśnie nagrać teraz, bo to ładnie widać, nie?
Ja do turka chyba jednak.
Pamiętajcie, że w windmillu nie stoicie szeroko. To ma być ciężar 90% na prawej nodze i ona się nie ugina. Lewa się ugina. O, dobra, i już. No i to jest właśnie windmill.
Uff.
Co? Weszło?
O, fajne. Teraz co?
A jeszcze.
Trzy snecze i dwa motyle.
Daj trzy snecze. Trzy snecze i dwa windmille.
Tak mi się ślizga.
Nie rób tak samo. Dwie na każdą rękę.
Magnezję przynieść?
No, to jest masakra.
Bo jest ciepło i mokro, wiesz?
Remik, idę tam do ciebie, bo tam pomyliłeś. Błażej nie podejdzie. Stopy muszą być, stopy. Stopy. O.
Trzy snecze i jeden windmill.
Dobra. Za szeroko stoisz. Odkręć się, popatrz na teren, no i cofaj na biodro.
I odkładasz to, ja robię.
No, część Marta musisz balansować, nie?
Jezu, Ania, ale mi się ślizga.
Ona musi odkręcić
Tak pierwszy za magnezję.
No.
I tutaj, żeby ruch nie zmienił, nie? Jak jedna będzie tak, a druga tak.
Super, no? Ja będę robić to jednak w turku.
Żeby się nie pomylić, też tak może.
Ja mam słabego tego windmilla bardzo.
Na windmillu robisz
I odkładasz. Wkładasz. A tak, to ja może sobie wezmę ten, fryzjer. Masakra. Kurde, jakoś bardziej się pocę, ale śmiesznie.
I tutaj Ania to, co robisz, to jest na tej samej zasadzie. Idziesz do góry, czy teraz jeszcze raz?
Jeszcze dwa.